A już teraz z radcą prawnym czas porozmawiać. Sprawa jest bardzo skomplikowana, bo będziemy mówić o podziale majątku po rozwodzie. Czasem, gdy pojawiają się emocje, jest to kwestia, którą odkładamy na sam koniec. Ale jak się Państwo przekonają za chwilę, lepiej pewnych rzeczy nie odkładać. Przynajmniej nie na koniec.
Radca radzi.
Szanowni Państwo, jestem z byłym mężem współwłaścicielem działki. Niestety nie mieliśmy podziału majątku, a były mąż ma długi i wiem, że działka jest zagrożona licytacją komorniczą. Czy będzie ona licytowana w całości, czy w połowie? Co można zrobić, aby zatrzymać połowę działki, pyta nasza słuchaczka. Odpowiada radca prawny Magdalena Kupczyk-Czerniawska.
Po rozwodzie, z chwilą uprawomocnienia się wyroku rozwodowego, ustaje wspólność ustawowa majątkowa pomiędzy byłymi małżonkami i mogą oni wnieść o podział majątku zgromadzonego podczas trwania małżeństwa. Przepisy nie określają czasu, w jakim ma zostać dokonany podział majątku po rozwodzie. Nie warto jednak zwlekać z jego podziałem. W opisanej sytuacji byli małżonkowie nie wnieśli o podział majątku zgromadzonego w czasie trwania małżeństwa. Oznacza to, że mimo rozwodu i ustania wspólności majątkowej pomiędzy małżonkami, majątek wspólny nadal istnieje. Ulega on tylko przekształceniu ze wspólności łącznej we współwłasność w częściach ułamkowych. Od tej pory byli małżonkowie mają nadal, co do zasady, równe udziały w majątku wspólnym, niezależnie od tego, w jakim stopniu każdy z nich przyczynił się do jego powstania. Jeżeli zatem w skład wspólnego majątku wchodziła nieruchomość, np. dom czy działka, każdy z małżonków po ustaniu wspólności majątkowej małżeńskiej ma równe udziały w tej nieruchomości. Nieruchomość pozostaje zatem nadal częściowo własnością obu małżonków. Każdy z nich może wówczas rozporządzać procentowym udziałem w przedmiotach majątku, a komornik może prowadzić egzekucję z majątku należącego do tego małżonka, który jest dłużnikiem. Egzekucja z majątku wspólnego po rozwodzie i tym samym ustaniu wspólności majątkowej małżeńskiej może być prowadzona przez wierzyciela jednego z byłych małżonków bezpośrednio z przysługującego temu małżonkowi udziału we współwłasności nieruchomości wchodzącej poprzednio w skład majątku wspólnego. W opisanej sytuacji oznacza to, że egzekucja Powinna być prowadzona jedynie co do części działki, która należy do byłego małżonka. Spod egzekucji winna być wyłączona działka w zakresie należącym do byłej żony. Dlatego, żeby licytacja komornicza nie została przeprowadzona z części działki należącej do byłej żony, należy wystąpić z wnioskiem o zwolnienie zajętego przedmiotu spod egzekucji. Podsumowując, jeżeli komornik prowadzi egzekucję z przedmiotów, co do których jesteś właścicielem czy współwłaścicielem, a nie jesteś dłużnikiem, możesz domagać się ich zwolnienia z egzekucji.
No i to są właśnie te informacje, o których mówiłem, które mogą się Państwu przydać. Chociaż oczywiście najlepiej, gdyby się nie przydały, to w kontekście tego, że rozmawialiśmy przecież o tym, co może się albo co powinno się wydarzyć po rozwodzie. To tyle dziś. Kolejny odcinek w poniedziałek. Radców prawnych mogą Państwo znaleźć na stronie szukajradcy.pl.